Za intelektualistę.
No jest wykształconym człowiekiem.
W swoich oczach pewnie uchodzi to, odbijając, odbijając się od słów, że wariat nigdy nie zrozumie, że jest wariatem.
Marcin Najman jest wykształconym człowiekiem, pedagogiem.
Otóż Marcin Najman, no jesteś, jesteś osobą na wskroś prześmiewczą, a, a akurat, akurat zwracasz się do, do absolwenta Uniwersytetu Wrocławskiego, Wydziału Nauk Społecznych i Filozofii.
Ale to nie ma co papugować. Nie ma co papugować.
I nie tylko ta literatura jest mi znana, rozumiem, że coś tam się nauczyłeś na pamięć i pewnie to, i pewnie to powielasz, powtarzasz. No dobra, no okej, no miałeś chamie złoty róg, został ci się ino sznur. Otóż, otóż tak, no więc jeżeli Marcin Najman nie rozumie, że jest, że jest pośmiewiskiem i mi imputuje, że ja jako ten dla niego przysłowiowy wariat nie rozumiem, że jestem wariatem, otóż Marcinie, no ile cię, ile cię trzeba weryfikować, żebyś ty w końcu zrozumiał, że ty nie jesteś żadnym, żadnym napierdalaczem. No możesz być napierdalaczem przed lustrem, jak się rozbierzesz, tam pokażesz tatuaże. Jedno ci się udało, zaskoczyłeś Przemka Saletę, ku mojemu zdziwieniu, to był ten jedyny moment, gdzie w swojej karierze, no, no okej, no to ja muszę przyznać, bo trzeba być obiektywnym, tam faktycznie nastąpiło przekłamanie sędziowskie, to jest ten jedyny moment, ale tak.